Cześć moi drodzy, witajcie w nowym dniu. Dzisiaj wielki dzień, dzień wyjazdu po przyczepę kempingową. Tak, wiem, oglądaliście już pewnie parę naszych wyjazdów, ale naprawdę teraz jedziemy po konkretnie przyczepę od prywatnego sprzedawcy, ale niestety na drugi koniec Polski. Był jeden egzemplarz, który nam się bardzo spodobał, bardzo młoda przyczepka i czeka nas trasa aż z Koszalina, aż pod granicę ukraińską, gdzieś za Lublinem miejscowość. Także 850 km w jedną stronę. Ruszamy. Zostańcie z nami w tym odcinku. Przypominam, jesteście na kanale Och jak w drodze. Także zapraszamy na odcinek. Pozdrawiamy ze stolicy. Już jesteśmy na obrzeżach w sumie, ale już w miasta stołecznego Warszawa. Pojechaliśmy inną drogą niż zwykle. <clears throat> Z Koszalina przez Gdańsk, Olsztynek i Płońsk i Warszawę. Z reguły jeździliśmy na Toruń. Jesteśmy bardzo mile zaskoczeni trasą. Droga w budowie między Koszalinem a Gdynią, a Trójmiastem w dalszym ciągu, ale potem już się jedzie naprawdę super. Tutaj wlot od Warszawy, trasa numer 7, no to tylko tu jakiś taki drobny korek na wlocie, ale naprawdę ta płynność jazdy powoduje to, że człowiek nie jest aż tak bardzo zmęczony, jakbyśmy jechali przez tymi zwykłymi lokalnymi drogami. Także polecam, naprawdę. Nie wiedziałem, czy to była dobra decyzja, to teraz już wiem, że tak, że warto jeździć z zachodu, zachodniej części Polski, północno-zachodniej przez Trójmiasto. Jeszcze jak będzie w ogóle SK oddana do Gdańska, to już w ogóle będzie bajka. Wtedy praktycznie do samej Warszawy będzie trasa szybkiego ruchu. Także pozdrawiamy ze stolicy i jedziemy dalej. Jeszcze ile? 312 km do celu. Prawie 4 godziny jazdy. No, jedzie się przez Warszawę super. Jak na razie Wisłostrada bez większych problemów. Wszyscy ładnie równo jadą, także naprawdę jestem zaskoczony sobotnią Warszawą, bo bałem się, że ten przejazd będzie bardziej kłopotliwy. No, żeby nie przechwalić, na razie jesteśmy na wysokości Centrum Nauki Kopernik, ale jest naprawdę super. Tam widać w oddali pałac, Stadion Narodowy, po prawej Zamek Królewski w Warszawie, a kawałek tam przed nami będzie właśnie Centrum Nauki Kopernik. Także płynnie i bardzo fajnie się jedzie, jak na razie. Także pozdrawiamy całą stolicę.
I witajcie moi drodzy, mamy nowy dzień. Wczoraj już nie nagrywaliśmy zakupu przyczepy, bo trochę długo to trwało, byliśmy już zmęczeni też po prawie 10 godzinach jazdy w jedną stronę, ale udało się. Wyobraźcie sobie, mamy w końcu przyczepę kempingową. Także zobaczcie to cudo. Na razie tak na szybko, bo nocowaliśmy tutaj na mopie na obwodnicy Lublina. Razem tutaj z kierowcami tirów. Także zestaw się prezentuje tak. O, przyczepa. Tutaj z tyłu ma wejście. Śmiesznie, nie? Ale taka właśnie sprytna mała przyczepka, która będzie w stanie pomieścić naszą rodzinę. Na razie bez zbędnych szczegółów. O, tak się prezentuje. Będzie o tym na pewno osobny odcinek. <clears throat> Także ruszamy. Jest godzina prawie 8:30, jest niedziela, a przed nami jeszcze dobre 9 godzin jazdy do domu. Także zapinamy wszystko, pakujemy, sprawdzamy i jedziemy powolutku, no bo z przyczepą się jeździ powolutku, w stronę Koszalina. Także pozdrawiamy Was bardzo gorąco i do zobaczenia w następnym ujęciu. Ok, wyjechaliśmy z parkingu na obwodnicy Lublina i ruszamy w stronę Warszawy. I powiem Wam tak, wczoraj jechałem, już był wieczór, tam raptem przejechaliśmy może ze 150 km i to były takie pierwsze koty za płoty, ale teraz jak wyjechałem na autostradę Lublin-Warszawa, no jestem mile zaskoczony, powiem Wam szczerze, że samochód utrzymuje taką prędkość, że można sobie spokojnie razem z tirami jechać, a nawet co wolniejszego to można wyprzedzić od biedy, jak już bardzo by się chciało. No niestety piąty bieg, szóstki w Dacii już nie da rady wrzucić, bo ma za niskie obroty, ale jedzie fajnie. Będę musiał na pewno dokupić lusterka boczne, bo mimo że przyczepa niewiele wystaje poza obrys samochodu, no to słabo widać, co jest za mną, więc lusterka pewnie będą też w planach. Prowadzi się fajnie, nawet powiem Wam szczerze, że mimo tego, że mamy dzisiaj takie dosyć mocne podmuchy wiatru, latałem rano dronem i naprawdę było czuć, że wiatr jest mocny, to na przyczepie aż tak bardzo tego nie czuć, jedzie równo. Wydaje mi się, że to też kwestia, że ona jest stosunkowo lekka, także nie mam dużego doświadczenia z przyczepami, ale to co, tak jak mogę powiedzieć, jako taki laik, to spodziewałem się, że będzie sobie trudniej jechać tą przyczepką, a jedzie się fajnie, spało się w niej też fajnie, także jak na razie jest ok.
A jeżeli oglądasz ten kanał i podoba Ci się to, co robimy, to zasubskrybuj go, to jest dla nas bardzo ważne dla rozwoju kanału. Jeżeli uznasz za stosowne, to mile widziana łapka w górę, ewentualnie jakiś komentarz i zapraszamy do zostania z nami, bo kontynuujemy swoją podróż przez całą Polskę tą przyczepką do domu. Także jak będzie coś ciekawego, to zaraz będzie nowe ujęcie, to zobaczycie. Także moi drodzy, kolejny dzień powrotu przyczepą do Koszalina. Przyczepa stała zaparkowana przez jeden dzień pod Warszawą u mojego kolegi, ale już teraz podpięta jest pod zestaw, także tak to się wszystko prezentuje. Zaraz ruszamy w drogę. Dzisiaj nocka koło Tucholi, w Borach Tucholskich. Zaraz sprawdzę tylko, czy światła świecą. Oświetlenie działa, także można ruszać. Zamknięta, zamknięta. Zresztą zamknięta była tutaj przez ten jeden dzień stała, także samochód odpalony, ruszamy w Bory Tucholskie. Jesteśmy już w nowym dniu. Noc upłynęła no, w miarę spokojnie, zważywszy na to, że spałem w sumie w centrum Tucholi, także tam chyba tylko te dwa razy mnie przejeżdżające samochody obudziły. Jest chyba około 6:30 rano. Dzwony biją. Może to już jest 7, nawet muszę sprawdzić. 6:48. Ja już sobie robię śniadanko. Zaraz będzie kawa. No i mam gołąbki. Miałem je zjeść wczoraj, ale jakoś już nie miałem ochoty na jedzenie wieczorem. Także dzisiaj na śniadanie <laughs> gołąbki i kawcia. Także całkiem spokojnie. Myślałem, że będzie gorzej, bo to jednak centrum miasta, ale najwyraźniej w tygodniu wszyscy śpią w Tucholi. Także tyle ode mnie. Jeżeli coś jecie teraz, to smacznego dla Was. Ja zaraz też właśnie będę coś spożywał. A, jeszcze jedno. Skończył mi się prąd w moim banku energii i no było dosyć zimno w nocy. Spałem pod śpiwórem i w bluzie, ale chyba było około zera, może nie wiem, delikatnie na plusie. I póki piecyk grzał, to było fajnie, ale potem naprawdę zimnica. Będę musiał pomyśleć nad odgrzewaniem, jakiś webasto, albo jeżeli macie jakiś pomysł, może jakiś piecyk gazowy mały jest, nie wiem, muszę poszukać czegoś w internecie. Także ogrzewanko przyda się, szczególnie w polskich warunkach. Dobra, biorę się za jedzonko. Pozdrawiam. To jest, moi drodzy, tak 7:20, idę zaraz sobie do piekarni, ale o tak właśnie dzisiaj spałem.
Parking przy takiej, no okazało się dosyć, dosyć ruchliwej drodze, ale było całkiem spoko. Udało mi się zaparkować, także się zmieściłem na miejscu parkingowym takim, to nie było wydzielonych miejsc, także zająłem jedno takie duże i było ok. Także teraz czas na piekarnię jakąś, coś na śniadanka jeszcze, jakieś pieczywko sobie idę kupić, no bo mam jeszcze jakieś półtorej godziny, żeby wejść do klienta i zacząć naprawę maszyny. Także pozdrowionka z Tucholi. Witajcie, mamy nowy dzień. Szczęśliwie udało się dojechać do celu. I jeszcze szczęśliwiej udało się zaparkować to cudo. Zobaczcie, stoi. Udało się jeszcze jakoś wcisnąć tą przyczepkę na naszym małym parkingu. A teraz zobaczcie, jak wyglądała wczorajsza mordęga, żeby ją tą przyczepę tutaj wciągnąć. Niestety kręciła to Ania telefonem. Lał deszcz. Mieliśmy do pomocy jeszcze właśnie dwie osoby. Jakoś się udało wjechać. Także pokażę Wam teraz w świetle dziennym, jak wygląda wjazd. Także wjazd prezentuje się tak. Jest ogólnie wąsko, nie wiem, 2,60 szerokości, ale tu mamy klimatyzator i on niestety, ale pod nim przyczepa się nie mieści. Jest na wysokości tutaj, klimatyzator jest na 2 metry, przyczepa ma 2,45. Także niestety było dosłownie tutaj, mieliśmy zapas 5 cm, żeby wjechać. No i trzeba było tą przyczepę odpiąć i już ręcznie wpychać na podwórko. No i tak sobie teraz stoi. Brudna na razie jeszcze po trasie. Trzeba ją troszeczkę wyczyścić i przykryć pokrowcem, bo jeszcze nie będziemy nią jeździć. Trzeba ją na razie troszeczkę jeszcze posprzątać, przygotować, a poza tym jest zimno, a tam jest tylko ogrzewanie elektryczne, także czekamy jeszcze tutaj rozwiązanie problemu, jak to fajnie, szybko i sprawnie ogrzać. Także tak to się prezentuje. O, zobaczcie. Tutaj już mało miejsca, ale jeszcze, zobaczcie, dwa auta wjechały. Także pełen sukces. No i co? Myję, sprzątam, nakładam pokrowiec. Pamiętajcie, jeżeli Wam podoba się to, co robimy, to zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, komentarze też bardzo mile widziane. Przy okazji właśnie też bardzo dziękuję za jeden też komentarz, który dotyczył tej linki, którą tak niefartownie zapinałem wtedy, kiedy uczyłem się jeździć z przyczepką. Okazuje się, że ta linka nie jest po to, żeby zahaczać ją tutaj na ten hak, tylko ją trzeba zahaczyć. Ja dopiero potem zobaczyłem, że tutaj na dole jest takie oczko. I tą linkę, bardzo Ci dziękuję w ogóle za komentarz. I tą linkę, o tutaj tą, Nie wolno zahaczać na hak. Ją trzeba zahaczyć właśnie na to oczko takie, bo to jest jakieś zabezpieczenie, że kiedy przyczepa by się zerwała z haka, to jakoś ta linka ma zabezpieczyć to, żeby ta przyczepa nie zahamowała szybko. Chyba tak, jakoś tak to działa. Także na pewno trzeba ją zapinać tak na to oczko, a nie na hak. Także kończymy chyba na dzisiaj. Może jeszcze jakiś timelapse będzie tutaj z czyszczenia tej przyczepy, ale nie wiem, czy dzisiaj mi starczy czasu. Dziękuję, że byliście z nami w tym odcinku. W następnym odcinku pokażemy Wam wnętrze przyczepy, jak to wszystko wygląda, będzie room tour. Także och jak w drodze, zostańcie z nami i dziękujemy tym, którzy stale nas oglądają. Pozdrawiamy serdecznie i trzymajcie się na razie. Cześć, pa!